Kubuś Puchatek Król Debili. Ej pedale, wypadł stąd, bo zaraz się gałąź zarwie, albo mnie osa opieprzy, łaaa. Nie drzyj ryja ciolo, spadam stąd, bo gałąź się łamie. Cholera ty tłusta świno. Siema geje, co robicie? Ten Tadzio Krzyś dostał kredki i się podnieca. Czemuś mnie nie namalował, obesrańco. Chłopaki, zarżnijmy prosiaka i zjedzmy na obiad, bo już mnie wnerwia, bo ha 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 ha. Ten debil po ostatnim sraniu dupy nie wytarł. No i co, mi też się nie chce dupy wycierać po sraniu. Dopijak na rozrzutniku do gnoju. Wiem czoje aż to. Ten śmierdziel obesrał cały ogon.